Nagrodzona wieloma nagrodami we wszystkich niemal dziedzinach życia, przyjazna mieszkańcom, turystom i przedsiębiorcom. Zgodnie ze swoim hasłem promocyjnym zawsze podąża w dobrym kierunku. Gmina Komorniki. Ostatnie 3 lata w gminie Komorniki obfitowały w inwestycje na rzecz mieszkańców, ich sprawnej obsługi, bezpieczeństwa, edukacji, rekreacji oraz drogowe służące jej dalszemu rozwojowi. Jedną z największych inwestycji jest Urząd Gminy Komorniki. Dotychczasowa siedziba służyła mieszkańcom i urzędnikom od 1973 roku.
Tak jak gmina się rozrasta, równolegle rozrastają się sprawy, które prowadzi. W związku z tym urząd, który był optymalny czy dobry w latach 90., okazał się za mały w latach już 2000. Ciasnotę przeżywaliśmy przez szereg lat, no i wreszcie kiedyś musiała powstać ta decyzja o rozbudowie urzędu.
W nowo wybudowanej części urzędu komorniccy urzędnicy pracują od stycznia 2013 roku. Inwestycja polegała na dobudowaniu do istniejącego urzędu nowego budynku. Nowa część liczy ponad 1400 m2 i składa się z 4 kondygnacji. W najniższej z nich piwnicy mieści się m.in. 100-metrowe archiwum spełniające najnowsze przepisy dotyczące organizacji archiwów zakładowych. Urzędnicy pracują na 3 poziomach. Na pierwszym piętrze umieszczono współpracujące ze sobą wydziały tzw. techniczne, to znaczy inwestycji i remontów, komunalne oraz planowania przestrzennego. Na drugim piętrze znajdują się gabinety wójta, jego zastępcy, skarbnika oraz sekretarza. Parter przeznaczony został m.in. na biuro podawcze, wydział organizacyjny oraz pomieszczenia Rady Gminy z nowoczesną salą sesyjną. Nowy obiekt, przekraczający powierzchnią kilkakrotnie stary budynek, wyposażony jest w panele słoneczne służące wykorzystywaniu energii słonecznej do podgrzewania wody. Wejście do nowego budynku przystosowane jest dla osób niepełnosprawnych i matek z dziećmi w wózkach. Każda kondygnacja posiada wygodną poczekalnię dla klientów, a także windę spełniającą wymogi unijne oraz nowoczesne standardy. Trwająca półtora roku budowa nowego obiektu kosztowała blisko 8 milionów złotych.
Równolegle z rozbudową siedziby Urzędu Gminy wyremontowany został stary budynek, w którym znajduje się komisariat policji. Jego powierzchnia po rozbudowie zwiększyła się dwukrotnie, po przekazaniu przez urząd dodatkowych pomieszczeń wynosi blisko 400 m2. Komisariat został zaprojektowany podobnie jak urząd w nowoczesnym stylu. Koszty inwestycji zostały rozłożone między gminę Komorniki i Starostwo Powiatowe w Poznaniu. Budynek składający się z trzech kondygnacji zyskał biura do pracy, salę posiedzeń oraz praktyczne pomieszczenia socjalne dla policjantów. Zmiany, jakie dokonały się w pracy komisariatu, mogą odczuć nie tylko pracujący tam policjanci, ale przede wszystkim mieszkańcy gminy. Od 2010 roku mieszkańcy Komornik mogą korzystać ze zmodernizowanego ośrodka zdrowia, który wzbogacił się m.in. o nowoczesną windę i pochylnię dla niepełnosprawnych. W budynku znajdują się zmodyfikowane i dostosowane do obowiązujących norm i przepisów pomieszczenia przychodni, dwie osobne przychodnie ogólne połączone wspólnymi pomieszczeniami dla pacjentów, poczekalnia, rejestracja, gabinet zabiegowy, gabinet EKG. Modernizacja objęła także remont istniejących gabinetów lekarskich, powstały też gabinety rehabilitacji. Na drugim piętrze zmieniony został układ pomieszczeń biblioteki i Gminnego Ośrodka Kultury, a pomieszczenia te wyremontowano. Jednym z głównych priorytetów gminy Komorniki jest edukacja i promocja zdrowego stylu życia. Stąd spore nakłady na rozbudowę i modernizację szkół i obiektów sportowych. W ramach wykonywanych prac w gimnazjum w Komornikach szkoła uzyskała dodatkowo 6 klas, bibliotekę, szatnię oraz zlokalizowaną na poddaszu aulę. W nowym budynku zamontowana jest też winda. Budynek został rozbudowany i podwyższony, uzyskał też nową elewację. Koszt inwestycji wyniósł ponad 2,5 miliona złotych.
Cieszą nas nie tylko sale dydaktyczne, które pozyskaliśmy w związku z rozbudową gimnazjum, bo one są bardzo ważne. Liczba uczniów nam coraz bardziej wzrasta i będzie ich coraz więcej, ale również to, co nas bardzo tutaj cieszy i zadowala, a co było pierwszym etapem takiej rozbudowy gimnazjum, to przyłączenie szkoły do hali Gminnego Ośrodka Sportu.
Oddanie do użytku nowego budynku szkoły podstawowej w Chomęcicach było największą inwestycją oświatową gminy Komorniki zakończoną w roku 2012. Do chomęcickiej szkoły uczęszcza ponad setka uczniów, ale wobec ciągłej tendencji wzrostowej tej liczby zapadła decyzja o rozbudowie szkoły. Po rozbudowie wygospodarowano m.in. miejsce dla pracy psychologa z dziećmi. Budynek jest w pełni przystosowany dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Ciekawa architektura obiektu nawiązuje stylem do pierwotnego budynku znajdującego się już w rejestrze zabytków.
Bardzo się cieszymy z nowego obiektu, ponieważ jak Państwo widzicie, jest on nowoczesny, a wszystkim się to dzisiaj podoba. Nasze dzieciaki zyskały dwie sale dydaktyczne i trzecią taką mniejszą salkę na zajęcia dodatkowe. Możemy tutaj spotkać się również z pedagogiem. No i oczywiście sekretariat i wszelkie Miejsca potrzebne do pracy, czyli pomieszczenia gospodarcze i kotłownie.
Powody do radości mają mieszkańcy Łęczycy, którzy mogą już korzystać z nowego Domu Kultury. W świetlicy rozkwitnie życie kulturalne wsi, swoje miejsce znajdzie tam zarówno młodzież na zajęciach popołudniowych, jak i seniorzy. Wcześniej w budynku znajdował się lokal gastronomiczny, w którym dokonano gruntownej przebudowy instalacji, wymieniono pokrycie dachu i ocieplono elewację. Inwestycja zrealizowana została w pół roku kosztem około 500 000 złotych. Jedną z najważniejszych inwestycji infrastrukturalnych w gminie Komorniki jest modernizacja oczyszczalni ścieków w Łęczycy. W ramach przebudowy podwyższono wały przeciwpowodziowe, o 100% zwiększono jej przepustowość poprzez modernizację poszczególnych obiektów w zakresie konstrukcji, technologii i automatyki. Zmodernizowano też stację transformatorową. Ciągłość pracy oczyszczalni zapewniono dzięki budowie systemu zasilania awaryjnego za pomocą agregatu prądotwórczego.
Zostaje nam wybudowanie tylko rozbudowa sieci kanalizacyjnej w celu dozbrojenia nowych ulic, nowych osiedli powstających i z tego powodu wskaźnik osiągnięcia efektu ekologicznego mamy wysoki.
Gmina Komorniki w przeważającej większości jest gminą o charakterze miejskim. Wiąże się to z zabezpieczeniem miejsca w szkołach i przedszkolach oraz budową kolejnych placów zabaw. W gminie znajduje się ich aż 18. Jednym z przykładów dbałości gminy w tej dziedzinie jest plac zabaw w Plewiskach przy ulicy Zielarskiej. Raptem przez 2 miesiące przeprowadzono tam prace, których efektem stał się nowoczesny teren rekreacyjno-sportowy przeznaczony zarówno dla najmłodszych, jak i nieco starszych mieszkańców gminy. Prace obejmowały montaż urządzeń zabawowych dla dzieci z bezpiecznymi nawierzchniami, zamontowano także wolno stojące urządzenia do ćwiczeń siłowych oraz elementy małej architektury. Obok powstało boisko wielofunkcyjne o sztucznej nawierzchni. Nowe oblicze zyskał także park przy ulicy Pocztowej w Komornikach, w którym zmodernizowany i wyczyszczony został staw ziemny, wokół którego powstały alejki spacerowe. Zamontowano też urządzenia zabawowe dla dzieci wraz z bezpiecznymi nawierzchniami, zamontowano wolno stojące urządzenia do ćwiczeń siłowych oraz elementy małej architektury. Szreniawa kosztem blisko 1,5 miliona złotych wzbogaciła się o kompleks boisk, na których można grać w koszykówkę, siatkówkę czy badmintona. Na amatorów tenisa ziemnego czekają aż 4 korty. Całość uzupełnia kontener szatniowy. Teren jest ogrodzony i oświetlony. Kosztem ponad 3 milionów złotych nowe oblicze zyskał stadion w Plewiskach, gdzie wybudowano nowoczesny pawilon szatniowo-administracyjny. Oprócz imponujących trybun dla 600 widzów, pawilon wyposażony jest w profesjonalne szatnie dla zawodników. Na doskonale utrzymanej przez Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Murawie odbywają się ważne rozgrywki sportowe oraz treningi miejscowych klubów.
Powstanie boiska Orlik oraz takiego pełnowymiarowego boiska piłkarskiego na pewno zachęciło miejscową dzieci i młodzież do uprawiania sportu. Na pewno musimy czymś przyciągnąć te dzieci, które w obecnych czasach no nie garną się tak do sportu jakimiś dobrymi warunkami. I to właśnie taką było naszą tutaj myślą, żeby udostępnić młodzieży i dzieciom te obiekty sportowe, a również poprzez fachowe zajęcia z trenerami, aby propagować sportowy tryb życia.
Szkoła podstawowa w Komornikach od 2 lat wyposażona jest w kompleks boisk sportowych umożliwiających prowadzenie zajęć dla uczniów czy treningów dla młodzików. Na boiskach o sztucznej poliuretanowej nawierzchni można grać w piłkę ręczną, koszykówkę i siatkówkę, a na sztucznej trawie w piłkę nożną. Gmina Komorniki jako pierwsza z gmin w Polsce uchwaliła i przyjęła do realizacji program budowy dróg gminnych. Trzeba podkreślić, iż prawie wszystkie inwestycje drogowe wykonywane są na bazie własnych środków. Przebudowa ulicy Skrytej w Plewiskach kosztowała prawie 2,5 miliona złotych, za które przebudowano ulicę na długości 900 metrów. Jezdnia ma teraz szerokość 6 metrów i nawierzchnię z betonu asfaltowego. Oprócz środków własnych gminy Komorniki, inwestycja uzyskała dofinansowanie w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Rozbudowa ulicy Laskowskiej w Wirach obejmowała remont nawierzchni jezdni na długości prawie kilometra, remont zatok autobusowych, budowę chodników, zjazdów do posesji oraz miejsc postojowych. Przebudowano też sieć kanalizacji deszczowej. Rozbudowa kosztowała blisko 3,5 miliona złotych. Ulica Zielarska w Plewiskach została kompleksowo przebudowana na odcinku ponad kilometra. Jezdnia wykonana została z betonowej kostki brukowej wraz z chodnikami i parkingiem. Wybudowano również sieć kanalizacji deszczowej i dokonano przebudowy infrastruktury podziemnej kosztem ponad 2 milionów złotych. Przebudowa ulicy Dworcowej i ulicy Podgórnej w Rosnówku objęła przebudowę ulicy Dworcowej, która stanowi ciąg pieszo-jezdny z kostki brukowej na długości pół kilometra, oraz przebudowę ulicy Podgórnej na długości 240 metrów, gdzie znajduje się jezdnia i obustronne chodniki z betonowej kostki brukowej. Przebudowa drogi powiatowej Komorniki-Wiry-Łęczyca to koszt ponad 5 milionów złotych. W ramach inwestycji wybudowano drogę asfaltową z chodnikami z betonowej kostki brukowej wraz z kanalizacją odwodnieniową. Na budowę tego odcinka uzyskano również dotację budżetową w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych.